Dziś w Autofanie chciałbym Państwu przedstawić dwie Mazdy, CX-5 i CX-3. Mimo iż charakter tych samochodów jest bardzo do siebie podobny, to jednak są to różne modele, chociaż jest to crossover i auto typu SUV. CX-5 starsza jest większa od CX-3. Długość nadwozia CX-5 to 4,55 m, a CX-3 4,27 cm. I ma to konsekwencje w postaci tego, że bagażnik w CX-5 ma ponad 500 litrów pojemności, a w CX-3 350. Oba samochody oczywiście różnią się silnikami, które Mazda do nich proponuje. Mniejsza CX-3 może występować z silnikiem dwulitrowym benzynowym o mocy 121 albo 150 koni. Większa CX-5 silnik dwulitrowy benzynowy ma o mocy 165 koni, a większy 2,5-litrowy o mocy 194 koni mechanicznych. I co istotne, są to jednostki wolno ssące. Do obu samochodów także są możliwe wersje wysokoprężne. Mniejsza CX-3, silnik 1.8 ma o mocy 115 koni, a większa CX-5 wysokoprężny motor ma o pojemności 2,2 litra i mocy 150 albo 184 konie. Oba modele są możliwe z napędem albo tylko na przednią oś, albo na wszystkie koła, a przeniesienie tego napędu może się w obu samochodach odbywać albo poprzez sześciostopniową skrzynię automatyczną, albo przez sześciobiegową manualną. Prześwit w Maździe CX-3 wynosi 15,5 cm, w CX-5 ponad 19 cm, ale na tym różnice pomiędzy oboma modelami się kończą. Mają one bowiem bardzo dużo wspólnego, przede wszystkim wyposażenie. W obu samochodach znajdziemy head-up, czyli wyświetlacz na szybie. Znajdziemy także systemy pomagające kierowcy, takie jak ten utrzymania pasa ruchu, aktywny tempomat, czy system ostrzegający przed zbliżającym się przed nami pojazdem. To wszystko pomaga w bezpiecznym kierowaniu zarówno Mazdą CX-3, jak i CX-5. Gdybym był 30 lat młodszy, miał młodą żonę i kilkuletnie dziecko, wybrałbym crossovera CX-3. Natomiast dla rodziny większej, na przykład z dwojgiem nastoletnich dzieci oraz jeśli pan domu uprawia jakiś sport, jazdę na rowerze albo narciarstwo, bardziej wskazana byłaby dla niego większa CX-5. Dlatego wybór tutaj jest tylko pomiędzy tym, czy chcemy większą Mazdę CX-5, czy mniejszą CX-3.